Hejka, to tutorial na darmową bluzkę. Najpierw w Pinteresta wyszukujecie Roblox, bluzki Roblox, bluzki Roblox, wybieracie jakąś i pobieracie. I wtedy tak, patrzcie. Ja wam będę robiła screeny i zaznaczała. To czyli teraz klikacie więcej. Okej. Później tworzenie. Nie wiadomości, tworzenie. I ogólnie ja mam tak, że pierwszy raz musicie najpierw kliknąć te trzy kropeczki właśnie, później home, a później creations. A jak już kolejny raz to robicie, to musicie zrobić tylko to i creations. Okej. <clears throat> Teraz klikacie awatar. Awatar. Jakoś ładnie to zrobimy, żeby was nauczyć. Przechodzicie tak na dół i klikacie Classic. To. Wiem, że tego nie widać do końca, ale da się kliknąć. Więc git jest, da się, da się, da się. Teraz klikacie Upload Asset. Asset. Nie umiem się wysłowić. I teraz klikacie te upload. Tutaj przy tym wybieracie sobie tą i patrzcie, tutaj dajecie, nie wiem, kupa, dupa, 1. I tutaj to samo. Kupa, dupa, 1. I klikacie, jak już to wpiszecie, klikacie upload. Poczekajcie, poczekajcie. Muszę tutaj rozkminić, bo tak mi często. Dobra, w końcu zrobiłam. Jak chcecie i wam też nie działa, no to jak jest napisany t-shirt, to tam na dole w tych cyfrach na górze też tak wpiszcie. Teraz wychodzimy z Robloxa, nawet tutaj. I wchodzimy ponownie i mamy.